2 sierpnia 2019 roku Muzeum Regionalne Państwa Muszyńskiego gościło artystów zrzeszonych w Muszyńskim Towarzystwie Twórczym Harnicy Kultury. W tym dniu bowiem miał miejsce wernisaż cyklicznej wystawy pod nazwą Muszyński Letni Salon Artystyczny. Prace artystów związanych z naszym miastem można oglądać do końca września tego roku. Kuratorem wystawy jest pani Barbara Widłak, wykładowca na Krakowskiej Akademii Sztuk Pięknych. Wernisaż był też okazją do oficjalnej inauguracji przystąpienia Muszyny do programu Ogólnopolska Karta Seniora Gmina Przyjazna Seniorom. Certyfikat Gmina Przyjazna Seniorom z rąk Marka Pilcha, ambasadora zdrowego trybu życia Głosu Seniora, odebrał Andrzej Gancarz, prezes Stowarzyszenia Klucz Muszyński. Certyfikaty zostały również wręczone firmom i instytucjom z Muszyny, które uczestniczą w programie: Przedsiębiorstwu Gospodarki Komunalnej i Miejsko-Gminnemu Ośrodkowi Kultury. W imieniu tego ostatniego certyfikat odebrała dyrektor Izabela Bajorek. W tym samym dniu wieczorem w pawilonie muzycznym w Ogrodach Sensorycznych wystąpił zespół regionalny Muszyniacy. Turyści i kuracjusze zwiedzający ten zakątek Muszyny usłyszeli melodie i piosenki z początku XX wieku, śpiewane przez mieszkańców naszego regionu. Oba wydarzenia były częścią oferty kulturalnej tegorocznego Festiwalu Wód Mineralnych w Muszynie.
Przyszli do niej trzej kawalerowie, siadaj, Andziu, z nami. Przyszli do niej trzej kawalerowie, siadaj, Andziu, z nami. Muszyna, Muszyna, to ładne miasteczko, bo nad samym rynkiem zachodzi słoneczko. Bo nad samym rynkiem zachodzi słoneczko.
Panowie, na co czekacie? I w lewo! I w prawo! Hoj, hop! Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia.